Dom Kultury w Ćmielowie imienia Witolda Gombrowicza, wybudowany w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku. W przeszłości Dom Kultury był wizytówką i chlubą Ćmielowa. Dziś budynek, w którym mieści się placówka kultury, nie przystosowany jest do obecnych potrzeb mieszczącej się w nim instytucji i wymaga gruntownego remontu.
Najpilniejszą taką potrzebą w tej chwili to jest wymiana pieca gazowego i całego ogrzewania. To jest taki, uważam, priorytet tak naprawdę po tych rachunkach gazowych, które w tej chwili otrzymaliśmy, to, to trzeba zrobić.
Konieczna jest wymiana okien, trzeba odnowić łazienki, wykonać nową elewację, pilny jest remont pomieszczeń w środku.
I powinno być trochę więcej takiego, takiej radości życia, ponieważ to jest instytucja kultury, która ma, która ma tak naprawdę um, cieszyć mieszkańców, a nie ich przytłaczać.
Władze gminy Ćmielów widzą potrzebę modernizacji obiektu kultury. Szacunkowy koszt prac to milion dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego przekazał na remont milion dwieście tysięcy złotych.
Wobec tego będę tutaj wystosowywać pismo do właśnie pana marszałka, aby tą kwotę brakującą dziewięćset tysięcy złotych rozeznał, czy są w stanie nam dołożyć, bo z własnych środków finansowych nie posiadamy takich właśnie zabezpieczeń.
Inwestycje w drogi, poprawę infrastruktury są ważne. Ważne są również inwestycje w kulturę. Burmistrz Ćmielowa Joanna Suska zapowiedziała, że jeśli nie zostaną przekazane dodatkowe pieniądze z Urzędu Marszałkowskiego, wówczas zostanie złożony wniosek do innego programu rządowego.